Witajcie w nowym odcinku z Mówisz Temperament. I wiem, że bardzo dawno nie nagrywałam, ale to przez taki włam. Bo ponieważ tamta osoba przejęła wtedy moje konto nie na M S P, ale na Gmail. I właśnie tak. To nie byłam ja. Po pierwsze, nigdy nie nagrywałam z kamerką. Jak mogliście zobaczyć, to osoba nagrała. Po drugie, ja to nie chłopak. Jak możecie nawet słyszeć po głosie, jestem dziewczyną. Po trzecie, nie wierzyć w to. Jak po prostu będzie takie coś się powtarzać, to po prostu usunę swój kanał, a wam przed usunięciem kanału, e, wam po prostu napiszę no po prostu mój login na nowy kanał, tak? Abyście mogli zostać ze mną na dłużej i się wcale nie żegnać. I ja wiem, jaka to może być osoba, ewentualnie osoba z mojej klasy, ale ja nie wiem. Dajcie znak w komentarzu, czy byście wiedzieli, jaka osoba mogła po prostu to zrobić. A ja oczywiście mam wtedy przypnę serduszko. No bo ja ewentualnie wiem, kto to był, no ale tak jak już mówię, nie mam pewności. No, więc pamiętajcie, nie wierzyć w te blednie, to co tam będzie, co było. I pamiętajcie, wszystkie takie rzeczy, które ta osoba nagra, wszystko będzie usuwane i już to usuwałam. No, więc papa. Trzymajcie się i pa.